Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony sniki, witam was na nowszym arenkowaniu, na naj- najnowszej wersji areny. Fajnie, że wpadłeś, zostaw łapkę, zostaw suba, baw się dobrze, bo to jest oczywiście najważniejsze. Znowu gram Nekropolią, tamta gra, powiem wam szczerze, bardzo wam powiem szczerze, niesamowicie powiem wam szczerze, e, ta grupa wytrzymka była bez sensu. E, była bez sensu, bo i tak jej nie rzuciłem. A mogłem ją rzucić i bym mniej dostawał z jednostek, tak sobie myślę. No i jeszcze gry, bo chcę się jakby, wiecie, poduczyć trochę. Dobra, wskrzeszenie mamy, potężne wskrzeszenia. Hmm. Zobaczymy, co zagramy. Obniżanie morali jest. O Jezus Maria, takie ścieżki, powiem wam, magiczne dość, magiczne. Amulet nekromancji możemy mieć i przywołanie mocniejsze. Ja nie wiem jeszcze. Zobaczmy, co mamy w zamku. Gramy na Knighta, więc na dobrego gracza. Piękne światło mamy, powiem wam <laughs> szczerze. Znakomite światło mamy. Przywołanie też jest solidne. Też jest solidne. E, też jest solidne. Na razie mi się wydaje, żebym wyrzucił wszystko. Wiem, że wskrzeszania są spoko, nie? Rzadko gram w sumie ostatnio. COVID tutaj na pewno pójdzie. Bo teraz będzie nam potrzebny, żeby skontrować. No oświecenie raczej też. Atak, atak, atak. Zależy, co my chcemy tutaj zrobić. No, zależy, co my chcemy tutaj zrobić, tak powiedziawszy. Nie mam pomysłu. Powinienem sobie odpalić Skillwella i się zastanowić, nie? Bicie się. Bicie się mając magiczną ścieżkę. No nie wiem, czy to jest dobry plan. <laughs> Unik jak najbardziej chcę. Ostatni bastion też. Tam byłby dobry ostatni bastion. Właśnie w tamtej grze. Kurczę, czemu ja na to nie wpadłem? Podstawowy mrok. Czy bijać się nim z mrokiem, czy nie? To dłużej wytrzymam. Mhm. Mhm, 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 mhm.
Mocniejsze przywołanie żywiołów by było. I to takie naprawdę mocniejsze. Ta minus inicjatywa też jest fajna, bardzo. Jeśli do minus morali też. Hipno, wampiryzm. No, zagramy pod wampiryzm, więc spoko. Jakbym to w sumie zostawił. Logistyka, not my friend, not, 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 not. Dobra, ja mam jakąś jeszcze wizję w głowie tego wszystkiego. Mistrz bólu wiadomo musi być zdeprawka. To oczywiste. No, logistykę na razie sobie tak po prostu wezmę. Dobra, inteligencja. Jak to wyszło? cztery, dziesięć, dziewięć, siedem. Bardzo wojownicze staty nam dało. Logistyka jest wręcz zabawna trochę. E, bardzo zabawna. Takim atakiem to ja nie poszaleję za dużo. Dobra, wywalam to, bo to bez przesady to mieć. Nie wiem, jakie tam grupówki były i to jest mój trochę problem. Nie pamiętam, jakie grupówki były i to jest duży problem. E, gram Dezo, Dezo było. W sumie Dezo ok, to może być Dezo. To może być w taki sposób. Szału nie ma. Tam to chyba było coś zbugowane. Nie, no dobrze. Szału nie ma, dupy nie urywa. Będę was okłamywał, lecimy. Lecimy grać. I lecimy grać. I którą ścieżkę, moi drodzy, chcemy zagrać? Raczej tę ścieżkę. Minus dwa szczęścia, no to może być trochę problem. Ale minus ini i do tego tutaj jest atak, siła, wiedza, siła. Minus moral jest niby. Musimy tak gdzieś po artefakty, ale tu jest jakiś atak też. Spoko hełm. Szczerze wam powiem, że ta ścieżka mimo wszystko i tak jest najlepsza. Brak jakichś tam ciekawych rzeczy. No zlaka, no spróbujemy się tym wampiryzmem jakoś um, może podleczyć, może to zagrać, może to jakoś będzie funkcjonować spoko. Albo ty się dublujesz. Dobra, teraz staty wyglądają solidnie, nie?
A tak, dev biorę. Chciałem pójść prawą ścieżkę i zobaczyć wreszcie, co tam jest, ale na ten moment, no nie wiem, czy mi się w tym momencie opłaca iść. Chociaż mamy wraźkę jakąś, czy slowa na przykład. Zaklęcia kupić, wiedzy lub dwa siły czarów. Nie no, mam raczej takie z arty, które może bym coś wpadło, coś ciekawego. Ataku nie mam za dużo, to jest trochę problem. Więc środkowa ścieżka też nie byłaby jakoś mega, mega zła. Szkoda, że to jest naszyjnik taki, a nie taki. Dobra, czyli mamy trochę kasy. Wisior mistrzostwa niekoniecznie, ale to bym sobie przygarnął. To bym sobie na pewno przygarnął oraz bym sobie wyrzucił te artefakty i chyba spił sobie wtedy jeden szczęścia i jeden wiedzy. Dobra, starczy mi teraz, czy nie? No kurde, pięć i pół. Chulipka. Chulipka, więc dobra, to i tak nie będę z tego poziomu. Dobra, to to wywalimy, a to se damy. Ochrona na błyskawicy zawsze spoko. Dobra. Nie wygląda... Czemu ja to kupiłem, jak ja mam przecież czaszkę Markala? Dobra. Dobra! Życie jest, moi drodzy, piękne. Ja się strollowałem trochę. Standardowo. Standardowo się strollowałem. No mogę się już wrócić, bo mógłbym sprzedać i kupić sobie jeszcze coś inny artefakt. Dobra, never mind. Trollowałem się. Nie będę was okłamywał, to był niezły troll. E, nieźle się strollowało. Ogromnie się strollowałem. Rzecz się w ogóle nagrywa to moje strollowanie się. Zajebiście się strollowałem. Choleba. Cholipka! Cholipka się strollowałem. Dobra, no tutaj raczej ciebie, raczej ciebie, raczej ciebie. Raczej ciebie, raczej też ze wskrzeszeniem, raczej ciebie, raczej, raczej tutaj z pojedynczym smutkiem bym bardziej chciał wyłapać kogoś i go posłabiać. Dobra. Powiem wam, że się nieźle strollowałem. E, bardzo się strollowałem. No tak to też tak średnio wychodzi. Kij na jeża, kij na dupę. Dobra. Trudno się mówi, żyje się dalej. Głupota, jak to mówi, kosztuje. Levela raczej nie dostanę, bo jeszcze sobie wywaliłem artefakty, które mogłyby mi się tam przydać. Dobra. To było coś pięknego. Mogłem sobie jeden atak. W sumie. W sumie to ja nie wiem, co ja tam zrobiłem. Dalej się trochę zastanawiam. Wiadomo, on zawsze tego będzie chciał zbijać. Wiadomo, że tego tutaj, żeby wskrzeszenie mieć oraz ciebie, żeby więcej mieć. Dobra.
Dobra. That's all I can do for you. No nie fajnie to wyszło. Zabawnie to wyszło. Dobrze, że to sobie ćwiczę dzisiaj, żeby właśnie na jutro... Jutro takich manian nie, od, nie od tego wywać. W ogóle kupiłem sobie monitor. Dość taki specyficzny. On pójdzie mrok, mi się wydaje po prostu. Jestem, żeby mniej z rozkładu był. No, zobaczymy jakieś odporności może, czy coś takiego. Bicie z COVID zobaczę, przetestuję sobie wcześniej. Wcześniej to przegrałem, że grupowej wytrzymki sobie w sumie nie rzuciłem. Miałoby to znaczenie bijąc się smokiem. Ze smokiem i z innymi jednostkami. Tak sobie myślę, tam by był lepszy unik. No sorry, ale tak analizuję te gry. A mój brat dzwoni, ale akurat teraz nie mogę odebrać, więc odbiorę później. Więc oddzwonię mu za chwilę. Mam jakieś słyszałem. A co ja wam poradzę, no? No, no nie wiem, no. No, no. Nie wiem, no. Gram jak gram, no. Ja jestem tutaj jednak, ja uważam się już teraz za takiego bardziej codziennego gracza, nie jakiegoś specjalistę. Tutaj jest bardzo luźno pod jakieś giereczki, takie for fun. Nawet na ten turniej w sumie, jak tam coś poprzegrywam czy coś, to jak coś, bo naprawdę mam łatwą grupę, jak z niej odpadnę, no to zdarza się i tak. No raczej ofensywnie, tutaj z teleportacją naucznika. W ogóle nie sprawdziłem, co Alarek robi, ale to tam mniejsza poza tym. Pamiętajcie, żeby sobie to sprawdzać, żeby było wiadomo co i jak. piętnaście siedemnaście, wysoki moral, wiadomo co i jak. Ale się świecę jak piękno, piękno na niebie. W ogóle zgłodniałem sobie, muszę sobie obiad gotować. No i dobra. No i kukuryku. No i kukuryku. Weźcie sobie, jakby Lisz był na, jedno... <clears throat> na jednym polu, jaki byłby silny. <clears throat> To by była... <clears throat> To by była przekozacka jednostka. Przekozacka jednostka. Uuu. Ulala. Dobra, mi się coś zbugowało przez chwilę. Dwóch łysych! Dwóch łysych! Nie ma chyba. Nie ma z tego co widzę. Dobra, tym się dobrze ustawiłem. Takie inicjatywy wysokiej odporności. No zobaczymy.
Moralowałeś. Ja tu zacznę od skowytu na pewno. On se z łaską skontruje. No i tak będzie z kontra na kontrę. Tutaj ziemia jest, to już się domyślił, co jest. Dobra, my się z nim będziemy tutaj bić. Wow! Wow, wow, wow. Dobra. Dlatego nie mogę tak ściągnąć. Okej. Tego to się nie spodziewałem za bardzo. I łysy będzie teleportował tego gnoja. Ale jakoś... No z ognia dostaje, nie? Kulę masz, nie? Ogień jest, nie? To boli. No, jak jest kula, to G G, nie? Dobra. Dobra, spoko, manę mu ściągłem. Okej. Okay. Trochę zaboli. Bym go na razie stamtąd nie ruszał.
Okej. Boli trochę. Niech idzie. Spoko. No wiem, że ten mnie walnie stoi. No. No spokojnie. Bo potem późno dość ruch. Rolowało, dobra. Zaboli. Chóry D P S-y, zabolało, zabolało, zabolało. Nawet bardzo zabolało. Dobra, smutki. Muszę gdzieś na coś innego smutki rzucić. No właśnie, kurwa. O Jezus Maria. Dobra, ale to miało być specjalnie tam zrobione. No raczej ciężko jak on ma kulę, nie? Jak mi zrobił wjazd na... Na, no, na bardzo dużo. Tysiąc obrażeń, nie? Ciężko z kulą wygrać. Mhm. Dobra. Rozsłoniłem, ale to i tak nic nie zmienia. Łaskę sobie rzucił, wiadomo. Nie mam za bardzo, no nawet co z czego kontry ściągać. Go zahipnotyzuję, to i tak on nie będzie miał ruchu, nie? No i co ja zrobię? No ty... No i tak nie dobiegasz tak jakby z tamtej strony. A? Dorzucałem jakieś czary? Nie jeszcze. Dobra, spoko. Łysy z Brothers teraz. Mhm. Dobra, teraz musimy spróbować zrzucić hipno.
Mhm. Git. Ładnie. Ładnie, ładnie. Okej. Rozkładzik teraz gdzieś na spokojnie musi wejść. Za chwilę. Ja skrzesiłem na tę dziewiątkę w sumie. Dobra, ci jakby mają smutki. Okej, zmoralowałeś. No, nie mam za nim jeszcze rozkładu. Żeby coś tutaj zmienić. Jakby kontrę ściągłeś. Dobra, bij gościa. Mhm. Rozkłady potrzebuję rzucić i nie wiem co robić. Jakby próbować to czekać, nie? Nie złapię, naprawdę mocno za, zabiję. No to ale niby ten zombie dostał, ale to aż tak dużo. Rozkład go też tutaj pobije trochę. Dobra. To pasywka nic mu nie robi, dobra. Bijmy tu po jednym. Dobra, myślałem, że się zostawi. Nie, nie wyszło. Ile to masz? To masz... Dobra, fajnie. Dobra, spoko. Many, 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 many. Nie no, odbijanie się tam to tak... Hmm. Mhm, mhm, mhm. Dobra, znowu mi braknie.
Okej. Jeszcze kulę ma, nie? Białkę jeszcze mam, który teraz dostanie fokus. I to duży fokus dostanie. Akurat pechem dostał, dzięki Bogu. Się pod rozkład w sumie ustawi. No też właśnie się rozrzucił. Dobra, bo ten ma rozkład, nie? Okej. I tak zginiesz. Okej. Dobra, bo to, to strzelanie jest niezbyt przyjemne. Dobra. Jakby niepotrzebnie tym tu stoję. Bo jakby dostaję cały czas od nich. Dobra. Nie masz rozkładu, nie? I to jest trochę problem. Tak zginiesz w sumie. Dobra, rozkład teraz. Okej. Wskrzeszenia muszę zacząć używać. Okej, czyli poszło, bo jednak to zabija, jakby ten powiedzieć szczerze. Ile wskrzeszenia? czterysta pięć. Dobra, spoko. Tam balisty, która mi pomaga.
Okej. Dwa, trzy. To sobie nie zmoralowałeś, no ale no nie wiem, czy to mu coś pomoże. Braknie. Dobra, jeden został. Dobra, stójmy tutaj. Niech nas osłania. Ty masz jeszcze rozkład? Kurczę, chyba braknie. Mhm. Okej. Okej. Okay. trzynaście. Okej, jeden, stoisz. Dobra, ty zginąłeś, teraz ma kulę. Mogę móc zostawić. Dobra. Git. Dobra. G G! Uff, dobra gra była w sumie. Dobra gra była. Dobra gra.
Dziś... Dobra, no teraz to tyle. Fajna gra była w sumie. Dobra giereczka. Mocno mnie bił, nie powiem, że nie, ale daliśmy radę. Jakie miał artefakty? No fajne miał artefakterki, no fajne, fajne w sumie.
Pamiętasz te czasy ze Spotify Premium, gdy kontrola nad muzyką należała do ciebie?
Bardzo spoko miał te arty. Dobra, fajnie, że wpadliście.
On swobodę nieograniczonego pobierania i łatwość pobierania playlist i odtwarzać je offline, oszczędzając dane, gdy odtwarzanie losowe było wyborem, a nie przymusem, gdy twoje dni zakłócały komputer ekranu.
Dzięki za dzisiejsze arenkowanie. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, oczywiście dobrej zabawy. Mam nadzieję, że się tutaj nic nie zepsuło. Dobra, nie zepsuło się. Jeszcze raz fajnie, że wpadli. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i do zobaczenia na streamach, na turniejach i oczywiście bawcie się na kanale dobrze.
Mamy dobrą wiadomość. Jeszcze nie jest za późno. Premium na ciebie czeka. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Dzięki wam, zobaczenia. Bye bye.